Ze zbioru wszystkich liczb naturalnych czterocyfrowych losujemy jedną liczbę. Musimy obliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że wylosowana liczba jest podzielna przez 15, jeżeli wiadomo, że jest ona podzielna przez 18. Ten warunek, który mamy podany na końcu treści tego zadania, redefiniuje nam tak naprawdę zbiór liczb, z którego losujemy, bo teoretycznie mamy powiedziane, że losujemy liczbę ze zbioru wszystkich liczb naturalnych czterocyfrowych, ale tak naprawdę możemy się ograniczyć do zbioru liczb czterocyfrowych, które są podzielne przez 18. I to będzie właśnie nasz zbiór omega, zbiór liczb czterocyfrowych podzielnych przez 18. I gdy policzymy, ile tych liczb jest, to potem będziemy musieli policzyć dodatkowo, ile wśród nich jest liczb podzielnych przez 15. Czyli tak naprawdę przy tym drugim zbiorze, nazwiemy go sobie A, przy mocy zbioru A, będziemy liczyli, ile jest liczb czterocyfrowych, które są jednocześnie podzielne i przez 18, i przez 15. Jak to zrobić? Jak policzyć, ile jest jednych i drugich liczb? No musimy na pewno namierzyć pierwszą liczbę czterocyfrową, która jest podzielna przez 18. Możemy to zrobić na przykład za pomocą kalkulatora. Weźmy 1000, podzielmy na 18. Wychodzi 55 z hakiem, czyli widzimy, że musimy wziąć trochę większą liczbę, czyli 56. Jeżeli 56 pomnożymy przez 18, to otrzymamy pierwszą czterocyfrową liczbę podzielną właśnie przez 18. W wyniku tego dzielenia mamy 56, ale to jest tutaj dla nas tak naprawdę nieistotne. Czyli możemy sobie zapisać, że pierwsza liczba czterocyfrowa podzielna przez 18 to 56 razy 18, co jest oczywiście równe 1008, tak jak nam wyszło na kalkulatorze. No i potem kolejne liczby to będzie 57 razy 18, kolejne wielokrotności 18, czyli w tym przypadku 1026. No i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe, jaka jest ostatnia liczba czterocyfrowa podzielna przez 18. No, żeby to ustalić, to znowu możemy sięgnąć po kalkulator. Weźmy 10 tysięcy, podzielimy przez 18. No i musimy wziąć zaokrąglenie w dół, czyli 555 razy 18 to powinno dać nam największą czterocyfrową liczbę podzielną przez 18, czyli 9990. Czyli już napiszę w tej samej konwencji 555 razy 18, czyli 9990. No i nasza omega to jest liczebność tego zbioru. Musimy policzyć, ile jest tych wszystkich liczb. No moglibyśmy to zrobić tak naprawdę korzystając z tej informacji, że te liczby są definiowane przez ciąg 56, 57, 58 i tak dalej, aż do 555.
Nawet moglibyśmy zrobić taki ciąg, czyli na przykład oznaczyć sobie, że A1 to niech będzie 56, a AN to niech będzie 555. No i policzyć, ile jest wyrazów w tym ciągu, wiedząc dodatkowo, że różnica to jest r równe 1. Tak samo moglibyśmy wziąć jako A1 ten wyraz ciągu 1008 jako AN 9999, a wtedy różnica byłaby równa 18. Tak jak tutaj widzimy, że każdy kolejny wyraz jest o 18 większy od poprzedniego, zwykły ciąg arytmetyczny. No i z ciągu arytmetycznego bardzo łatwo policzyć, ile tych wyrazów jest, korzystając ze wzoru na ogólny n-ty wyraz ciągu, że to jest pierwszy wyraz plus n-1 różnic. Podstawiamy to, co wiemy, czyli 555 równa się 56 plus n-1 razy 1, czyli będziemy mieli po prostu n to się równa 555 minus 55, czyli 500. Czyli możemy napisać zatem, że moc omegi, czyli zbioru wszystkich liczb czterocyfrowych podzielnych przez 18, jest równa 500. Teraz musimy policzyć, ile wśród tych liczb jest liczb podzielnych przez 15. Żeby liczba była podzielna przez 15, to dodatkowo musi dzielić się przez 5, bo każda z tych liczb, które mamy, już jest podzielna przez 3, ponieważ 18 to jest 3 razy 3 razy 2 w rozkładzie na iloczyn czynników, czyli brakuje nam jeszcze tutaj wymnożenia przez 5, abyśmy mieli podzielność przez 15. 15 to oczywiście jest 3 razy 5. Czyli tak naprawdę musimy znaleźć tutaj wśród tych liczb takie liczby, które są pomnożone przez liczbę kończącą się na 0 lub 5. Czyli pierwszą taką liczbą będzie liczba 60 razy 18. 60 razy 18 to będzie 1080. Kolejna taka liczba to będzie 65 razy 18 i tak dalej, i tak dalej. A ostatnią liczbą podzielną przez 15 w tym zbiorze liczb, no to będzie ta ostatnia liczba. Widzimy, że się dzieli przez 15, ponieważ no oczywiście 18 dzieli się przez 3, a 555 dzieli się przez 5. Ta liczba kończy się na 5, czyli weźmiemy właśnie ją razy 18. No i tutaj mamy skok z liczby do liczby plus 5 razy 18, czyli 90. To jest najmniejsza wspólna wielokrotność tych dwóch liczb. Nawet moglibyśmy to zapisać, że NWW piętnastki i osiemnastki to się równa 90. No i znowu patrząc albo na taki ciąg utworzony z tych wyrazów, ten ostatni to jest 9990, tak samo jak tutaj, albo na ciąg utworzony z samych tych liczb, które mnożymy przez 18, czyli 60, 65, 70, 75 i tak dalej, aż do 555. Układamy ciąg i liczymy, ile jest tych wyrazów. Może tutaj dla odróżnienia ten ciąg nazwę przez Bn. To będzie nasz pierwszy wyraz, może inaczej. Tak samo jak tutaj zrobimy, że B1 to się równa 60, różnica to się równa 5, tak, bo mamy 60, 65, 70 i tak dalej, czyli różnica jest równa 5 i Bn to się równa 555. No tak samo jak w tym przypadku równie dobrze byłoby, jakbyśmy wzięli ciąg Bn, że każda z tych liczb byłaby wymnożona przez 18. No ale w sumie po co byłyby większe rachunki? Tak jest troszeczkę mniej liczenia. No to napiszmy znowu wzór na wyraz ogólny Bn to jest B1 plus n minus 1 różnic, czyli 555 to się równa B1, czyli 60 plus n minus 1 razy 5. Czyli tu po wymnożeniu będziemy mieli 5n to się równa 555 minus 60 minus 5, czyli minus 55, czyli wyjdzie równo 500, czyli n jest równe 100. W związku z tym mamy, że moc zbioru A, czyli liczb, które są jednocześnie podzielne przez 15 i przez 18, takich liczb mamy 100. W związku z tym nasze szukane prawdopodobieństwo, prawdopodobieństwo zdarzenia A, to się równa moc A przez moc omegi, czyli 100 przez 500, czyli to się równa 1/5. No i to jest odpowiedź do tego zadania.